Siema, z tej strony Roles, witam was w Urban Exploration, jesteśmy na Fortach Bema. Jak widzicie, Roku zaopatrzył się w latarkę. Patrz. Patrzcie, jaki Roku, hardcore. Zaopatrzył się w latarkę, która pewnie na moim filmie nie będzie widoczna, bo... No, chociaż jak poświecisz w obiektyw, to będzie widoczne. Dobra, chodź, plantujemy, nie ma się co... Czekaj, ja zgaszę latarkę i weź ty poświeć trochę. Także pewnie coś będzie widać, bo twoja latarka jest nawet mocna.
Ale to jest na trybie tym, na medium albo najsłabszym.
No dobra. <laughs>
Dobra. Chodź.
Sprawdzam. O lol, jakieś buty czy coś. Ale zbugowane. Dobra, ja wchodzę pierwszy?
No ty nakręcaj, kamerujesz, więc.
No ja kameruję, jak wbijasz. Roku nie ma plecaka, więc ma lepiej, kurde, fart. Dobra. Okej.
Tutaj żeśmy byli w tam jakimś odcinku.
No, już byliśmy tutaj w odcinku z Fortów Bema, ale tamten Urban Exploration był beznadziejny, bo w ogóle nic nie było widać. Dlatego postanowiłem poprawić, dlatego tutaj jesteśmy w takim oto korytarzu. I ciekawe, czy będzie coś widać na tej kamerze. Wydaje mi się, że wszystko widzicie.
Dobrze.
Dobra. O lol.
Oluj. Dobra, to fajnie, bo to jest w miarę ciepło.
No.
Wbijamy się tam?
Możemy.
W jeansach to tak trochę ciężko.
A ja w dresach mam akurat fajnie.
Coś belka zardzewiała.
Trochę pouginana, zobacz.
No.
Ktoś się albo na tym wieszał, albo to się już powoli poddaje pod ciężarem.
Dobra.
No i proszę bardzo. Tutaj nie byliśmy, patrz. Wtedy nie byliśmy tutaj.
Byliśmy tutaj.
Nie, nie byliśmy tu.
Też są te znaki, co w AKD.
W atomowej kwaterze dowodzenia też są takie znaki. No dobra. Ej, to jest dwór, patrz.
No. Nie widać? Jest zamurowane wejście.
Nie, nie wiedziałem. Patrz, ktoś tu sobie zrobił śmietnisko. No nieźle, dobra. Idziemy. Czyli idziemy jeszcze zobaczyć, co jest w tym dalszym korytarzu. Czyli nie tu, tylko tam wracaj.
Zamurowane. Dawno to nie byłem.
No ja też tu dawno nie byłem, ostatni raz z tobą. Bo tak to mi się samemu tutaj nie chciało zbytnio chodzić.
To jest tak samo co tam. I nawet wiem jak...
Ale tam są inne korytarze.
Nie, dobra, chodź.
Dobra. Posłuchajmy się tym razem Roka i pójdźmy tak, jak Roku chce.
A, no to jest tutaj.
To jest tutaj wejście, a to jest to zabarykadowane.
Także dotarliśmy do jakichś drzwi, które pewnie są zamknięte, dlatego nawet nie będziemy próbować ich otwierać. To jest główne wejście chyba do fortu, tak mi się zdaje. Takie, żeby tutaj można było jakąś większą grupką żołnierzy wejść. A tutaj jest, patrz.
To chyba płonęło. Tutaj ktoś coś podpalił.
Nie, chyba nie.
No jak, popatrz na sufit. Taki opalany.
No sufit może jest wymalowany tym, szmrajem.
Czy...
A tutaj patrz, tutaj pewnie były takie okienka, przy których stał ziomek z karabinem i kawerował tutaj, czy nie wchodzą na przykład wrogowie czy coś. I to naprawdę mogło być fajne, bo tutaj mogli kampić i strzelać do tych, którzy wchodzą do bunkra, a są właśnie pewnie Niemcami.
Ciekawe, jak to wyglądało od razu po opuszczeniu.
No, to jest ciekawe.
Gdyż jak widzicie, możecie zauważyć takie butelki i w ogóle.
Przybliżyłem do ciebie kamerę, żeby cię było słychać, bo ona ogólnie, jak się gada tak troszeczkę ciszej, to niezbyt ogarnia, bo mikrofon nie jest zbyt czuły.
Wszedłeś albo w ptaka, albo w kaczkę, nie pamiętam, co to było. Pamiętasz? Na pierwszym chyba urbanie czy coś, tu w tym miejscu, gdzie jest takie spalone, była ta kaczka albo ptak.
Właśnie, była zdechła kaczka. Zdechła kaczka to była. Właśnie, ona tu była.
No, i ktoś ją podspalił.
Ty, pamiętam też, bo na odcinku... Dobra, także Roku wychodzi. Przechwyć kamerę, masz. I kameruj jak ja wyłażę. Okej. Dobra, także widzimy się po cięciu. I pójdziemy teraz jeszcze do innych zejść do podziemi, także do zobaczenia. Dobra, doszliśmy do głównego budynku fortu i Roku, czemu nie świecisz na ten budyneczek? Świeć na budyneczek, żeby było wszystko widać.
Świetny budynek.
Także my tam nie będziemy wchodzić, bo tam nic tak naprawdę nie ma. To znaczy...
Oprócz wózka z Carrefoura albo z Tesco.
Dokładnie, tam jest wózek, ale nic oprócz tego wózka ciekawego w tym budynku nie ma. Dobra, także jesteśmy przy drugim tego typu budynku. Roku świeci na jakichś ludzi. Także tutaj wejdziemy.
Ale prawdopodobnie też tu nic ciekawego nie będzie, więc kij z tym. Do zobaczenia po cięciu. Także Roku mnie zostawił, jak widzicie. Posiedź tu! No także widzicie tutaj Roku sobie będzie plantować samemu chyba. Chociaż pewnie samemu będzie się trochę cykać. Ale zaraz wejdziemy razem z nim. Roku, ale to jest tamto ostatnie wejście. Że tutaj pewnie był... Nie wiem, co tu było. Mógł być jakiś schron albo coś.
Zamurowane.
Zamurowane, dobra, idziemy do tego wejścia, które było tutaj.
To też zamurowane wszystko. I tu jest dopiero wejście.
Także zobaczymy, czy Roka latarka spełnia zadanie i czy świeci dobrze na kamerze. Także posiedź tam ogólnie po ścianach i w ogóle.
Teraz to jest średni tryb, słaby tryb, to jest stroboskop i nic nic.
A to jest mój medium, także dobra. Także jesteśmy na wejściu. Roku już sobie postanowił tam wejść. Że ja wchodzę za nim.
Ja nie rozumiem, czemu to jest tyle siana.
Nie rozumiesz?
Czemu to jest tyle siana?
Czego nie rozumiesz?
Czemu to jest tyle siana? Czy nie wiem, co to jest?
Nie wiem, bo ktoś bogaty tu przyszedł, badumc. O lol.
Ptaszeł.
Zarąbany ptaszeł. Właściwie pozostałości po ptaszełku. Dobra, ja idę pierwszy, czy ty?
No ty masz mocniejszą latarkę.
Dobra, to ja idę. Także tym razem wy przynajmniej coś będziecie widzieć, nie tylko ja, ale i wy również, ponieważ wtedy jak miałem tą słabszą kamerę, to ja widziałem wszystko, znaczy słabszą latarkę, to ja widziałem wszystko, a wy widzieliście nic. Także teraz mieć nadzieję, że będziecie widzieć więcej. Tak jak ja, czyli widzę wszystko, jakby był dzień. Także dzisiaj jest sobota, jutro jest niedziela i jutro wybieramy się na opuszczone zakłady fototechniczne Foton. Także Urban Exploration następny będzie wkrótce. Także tutaj trzeba pojumpić. No i tutaj jest największy śmietnik. But oraz butelki po piwie i w ogóle wszystko takie tam. A tutaj jest zakratowane i tutaj jest wyjście.
Lol.
Może ja tu wyłożę kamerę.
No nieźle. Popatrz się tutaj. Patrz, tam gdzie świecę.
Satan.